Ksiądz January Żelawski. Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie. Katarzyna Wieczorek. Panna. W czasie objawień liczyła 23 lata i 7 miesięcy. Rodem z Gietrzwałdu, ale na kilka lat przed objawieniami zamieszkała, podobnie jak Justyna, w Nowym Młynie. Ojciec Jakub, wyznania ewangelickiego, utopił się w czasie pracy koło swego młyna w 1875 roku. Wówczas jej matka Anna z domu Mateblowska z córką i młodszym synem przeprowadziła się do Gietrzwałdu. Tutaj córka Katarzyna pomagała matce w utrzymaniu rodziny pracą tkacką, przędzeniem i wszelką robotą w polu. Napisano o niej, że pomimo słabej budowy ciała była panienką zawsze zdrową i nie cierpiała na żadne choroby umysłowe. A to przy objawieniach jest bardzo ważną informacją. Jej pracowitość i prawość życia były powszechnie znane. Wyrażały się bowiem w skromnej postawie oraz mowie, gdzie nie można było zauważyć nic złego. Jedynym jej wytchnieniem i radością była obecność w kościele na różnych nabożeństwach. Komisja biskupia, badając wiarygodność objawień gietrzwałdzkich, wystawiła jej pochlebne świadectwo, od siebie najprostsze stwierdzenie: fizycznie słabowita, ale nie chora. Natomiast w dalszej części została przytoczona opinia miejscowego proboszcza. Osoba dobrze ułożona, w jej opowiadaniu nie znajduje się nic wyszukanego. O tym, co widzi, mówi prosto, trochę nieporadnie, ale bez ociągania się. W całym swoim zachowaniu robi wrażenie osoby skromnej, ugrzecznionej i miłującej prawdę. Z powyższej charakterystyki księdza proboszcza warto więc zapamiętać najkrótsze streszczenie. Katarzyna to osoba skromna i zawsze mówiąca prawdę. Elżbieta Bilitewska. W czasie objawień miała 46 lat i od 7 lat była już wdową. Urodziła się w sąsiednich Nagladach, a jej rodzicami byli Franciszek Materna i Rozalia Zawadzka. Z wyglądu szczupła, o słabej budowie ciała, lecz o zdrowej cerze twarzy. Lekarze oświadczyli, że zarówno fizycznie, jak i psychicznie była zdrową osobą. W 23 roku życia została wydana za Antoniego Bilitewskiego z Woryt i tam osiadła już na stałe. W tym małżeństwie, które szczęśliwie trwało przez 16 lat, urodziła 8 dzieci, z których zaledwie troje pozostało przy życiu.
Spośród tej trójki córka Józefa, mająca w czasie objawień 10 lat, po osiągnięciu wieku dojrzałego została zakonnicą. Wiele lat później, będąc przełożoną sióstr w Środzie Wielkopolskiej, utrzymywała przez kilka lat kontakt listowny z Justyną Szafryńską. O tym fakcie będzie jeszcze wspomniane w końcowej partii niniejszego opowiadania. Odnośnie objawień, to wdowa Elżbieta Bilitewska na początku ich trwania nie dawała im wiary i do Gietrzwałdu na nabożeństwa pod klon nie przychodziła. Gdy jednak miała wolny czas od pracy, wówczas zaczęła chodzić do Gietrzwałdu na modlitwę różańcową. Ksiądz Hipler, jako delegat biskupa warmińskiego do badania tychże objawień, zauważył i opisał, iż z upływem dni wzrastała w niej nadzieja i nieśmiałe życzenie, ażeby i ona sama mogła kiedyś dostąpić tego zaszczytu, to znaczy zobaczenia Marii. Przejdźmy do wydanych opinii o wdowie Bilitewskiej przez ludzi, którzy ją znali, a zwłaszcza tych, którzy słuchali jej zeznań w czasie objawień. Zacznijmy od wspomnianego księdza Hiplera. W całej parafii, u wszystkich, którzy ją znają, zażywała najlepszej sławy. Komisja biskupia, której przewodniczył ksiądz Hipler, także wydała bardzo pochlebne świadectwo. Jej zewnętrzne zachowanie robi wrażenie spokojnej, roztropnej i skromnej osoby. Dalej komisja biskupia, powołując się na świadectwo wydane przez księdza proboszcza dla swej parafianki, pisze nie o dewocji, ale o prawdziwej, głębokiej pobożności, rozumnej w rozmowie bez ekscentryczności, a swoje wyjaśnienia podaje bez ociągania się i jasnymi słowami. Na koniec komisja biskupia przytoczyła dosłowne stwierdzenie proboszcza. W ogóle ma dobrą opinię i wydaje się, że wszelka wątpliwość dotycząca mówienia prawdy i szczerości winna być wykluczona. Swoją opinię o wdowie Bilitewskiej proboszcz potwierdził jeszcze raz przy innej okazji, określając jako osobę pobożną i wyróżniającą się prawym umysłem. Wydaje się jednak, iż proboszcz Weichsel najwspanialszą opinię dla dwóch starszych wizjonerek wystawił w jednym z pism do biskupa warmińskiego. Wdowa Bilitewska i Katarzyna Wieczorek są osobami całkowicie wiarygodnymi, są gotowe raczej życie stracić, niż w tak ważnej sprawie mówić nieprawdę. Zachęcam słuchaczy do zapamiętania przekonania księdza proboszcza o wiarygodności zeznań starszych wizjonerek. Są gotowe raczej stracić życie, aniżeli w ważnej sprawie powiedzieć nieprawdę. Ten rozdział o wizjonerkach powinien zakończyć się w tym miejscu, bowiem cała nasza opowieść o Gietrzwałdzie będzie koncentrować się wokół czterech wyżej wymienionych osób: dwóch dziewczyn, panny i wdowy. Jednak aby opisać dokładnie zaistniałe tam wówczas wydarzenia, musimy jeszcze wymienić kilka innych nazwisk, które także chciały być wizjonerkami.